Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Czwartek, 17 sierpnia 1944 roku. Powstania, dzień 17. Punktem ciężkości działań nieprzyjaciela są nadal Stare Miasto i zachodnia część Śródmieścia. Półtoratonowe pociski burzą w dzielnicy staromiejskiej całe domy. Płoną równocześnie katedra Świętego Jana, kościół Panny Marii na Nowym Mieście i część ratusza na placu teatralnym. Lotnictwo zbombardowało rynek staromiejski oraz ulicę Miodową, Kapucyńską i Hipoteczną. Dotkliwe skutki powodują kule strzelców wyborowych. Ludność ponosi coraz większe straty. 17 sierpnia po południu nieprzyjaciel atakuje remizę tramwajową na Muranowie. Bronią jej oddziały podpułkownika Jana Szypowskiego, pseudonim Leśnik, i plutony batalionu AK Czata. Powstańcy niszczą tu samochód pancerny i Goliata, utrzymując wszystkie stanowiska. Wieczorem nastąpił atak na barykadę na Lesznie, przeprowadzony pod osłoną grupy kobiet przymusowo tam spędzonych. Nie powiódł się. Powstańcy ukryci wokół barykady zaskoczyli napastników ogniem od tyłu, a kobiety, korzystając z zamieszania, zdołały szczęśliwie przedostać się na stronę polską. W nocy żołnierze oddziału czwartaków Armii Ludowej pod dowództwem majora Ryszarda Piaseckiego i kapitana Edwarda Lanoty wysadzili w powietrze placówkę niemiecką w tak zwanym Czerwonym Domu na ulicy Rybaki. Generał Bór-Komorowski tak opowiada w swojej książce Armia Podziemna o sytuacji na Starym Mieście.
Walki o Stare Miasto ułożyły się z grubsza w pewien system. O 8 rano zaczynał się normalnie nalot. Bomby o zapalniku czasowym wybuchały dopiero po przebiciu kilku pięter. Równocześnie z pojawieniem się pierwszych samolotów otwierała ogień artyleria nieprzyjacielska. Szczególnie dokuczliwe było strzelanie z dwupociągów pancernych patrolujących stale po linii obwodowej. Największe jednak zniszczenie i pożary szerzyły pociski ryczących krów. Ogień artyleryjski trwał bez przerwy od rana do południa, po czym ruszało dopiero właściwe natarcie. Rozpoczynały je goliaty. Ich zadaniem było rozbić barykady i żelbetonowe mury budynków, w których bronili się powstańcy. Za goliatami szły tygrysy, ostrzeliwując ogniem na wprost nasze pozycje. Dopiero po takim przygotowaniu ruszała piechota. Nasi żołnierze dopuszczali nacierających bez strzału na odległość rzutu granatem. Prawdziwą zmorą, która nas bez przerwy gnębiła, był brak amunicji. Żołnierz rozumiał dobrze, że może strzelać tylko do celów bliskich, do których nie zmarnuje żadnego naboju.
W Śródmieściu tymczasem przez cały dzień toczyła się ciężka walka w rejonie ulic Towarowej, Wroniej, Grzybowskiej oraz Placu Grzybowskiego. Nieprzyjaciel pod wieczór zdołał opanować teren browaru Haberbusza na Żelaznej, koszary policji na Ciepłej oraz magazyny firmy Pluton przy skrzyżowaniu Ciepłej z Grzybowską. W ten sposób dostały się z powrotem w ręce wroga wielkie składy zboża, kaszy, mąki i cukru. Zdołano natomiast utrzymać własne pozycje w zaciekle bronionych zabudowaniach fabryki Bormana i Szwedego na ulicy Srebrnej. W godzinach popołudniowych czołgi i piechota nieprzyjaciela z ogrodu Saskiego zaatakowały obsadzone przez powstańców domy na ulicy Królewskiej oraz wylot ulicy Marszałkowskiej. Natarcie to pomyślnie odparto. Ludność z zagrożonych ulic zachodniej części Śródmieścia, objętych działaniami bojowymi, już trzeci dzień wycofuje się w kierunku ulicy Marszałkowskiej. W świetle meldunków terenowych AK przekazywanych przez Kazimierza Moczarskiego, Rafał, do Aleksandra Gieysztora, Borodzicz, sytuacja uchodźców jest bardzo trudna.
W dniu 16 sierpnia w rejonie trzecim fala uchodźców z terenów zagrożonych akcją nieprzyjaciela przybrała rozmiary zastraszające. Wszystkie bramy podwórza, klatki schodowe, a co gorsze schrony, zapełnione są uchodźcami. Dotychczas, praktycznie biorąc, cały kłopot stykania się z falą uchodźców spadał na barki komendantów domów. Wobec rozgoryczenia i zdenerwowania uchodźców skuteczne kierowanie ich ruchami nie mogło się obejść bez drastycznych zarządzeń popartych argumentem siły. Część spraw, wobec ich ilości niewielką, załatwia Urząd Kwaterunkowy, ulica Złota 58. Resztę skierowując do rejonu drugiego o mniejszym zagęszczeniu ludności. Czy nie należałoby wobec takiego stanu rzeczy ustawić u wylotu zagrożonych ulic posterunków, codziennie odpowiednio informowanych, które by falą uchodźców kierowały?
17 sierpnia rozplakatowane zostaje w Śródmieściu zarządzenie Okręgowego Delegata Rządu w sprawie powołania do życia domowych i obwodowych komitetów samopomocy, do których zadań należałoby wykonywanie wszystkich funkcji przeciwlotniczych i przeciwpożarowych, współdziałanie w utrzymaniu ładu, porządku i bezpieczeństwa na terenie domu, piecza nad utrzymywaniem czystości w domach, ale też opieka nad stałymi mieszkańcami i uchodźcami, organizowanie kuchen zbiorowych i współdziałanie w akcji aprowidowania ludności. I bez zarządzenia jednak w wielu domach prace takie podjęto już poprzednio. Zależnie od stopnia uspołecznienia mieszkańców, i energii organizacyjnej bardziej przedsiębiorczych jednostek. W drugiej dekadzie sierpnia podjęła też działalność zorganizowana z inicjatywy Stanisława Broniewskiego, naczelnika Szarych Szeregów, Wojskowa Służba Społeczna, której kierownictwo powierzono harcerzowi Leonowi Marszałkowi. Czyniliśmy wielkie wysiłki, wspomina Leon Marszałek, by zgromadzić pewną ilość mleka skondensowanego, cukru i bielizny dziecięcej, a swoistym fenomenem tego fragmentu działalności było zarekwirowanie krowy, opieka nad nią i wydzielanie mleka najbardziej potrzebującym. Nieoceniona była pomoc niesiona przez harcerki i harcerzy ludziom starszym, zniedołężniałym. Tyle Leon Marszałek, szef tej służby. O genezie i działalności Wojskowej Służby Społecznej opowiada na moją prośbę Stanisław Broniewski.
Harcerstwo przygotowywało się do tak zwanego przełomu, czyli do powstania w Warszawie już od dawna i przewidywało, że wtedy właśnie, w tym okresie wytęży wszystkie siły na wszystkich swoich odcinkach działania. Nie były to tylko odcinki walki, odcinki bojowe, były różne inne. Między innymi została zorganizowana podczas powstania tak zwana Wojskowa Służba Społeczna. Co to było? Otóż pełniły to dziewczęta, harcerki, pełnili niektórzy instruktorzy, harcercy starsi oraz trochę młodzieży, tej, która akurat do swoich oddziałów nie trafiła, przypadkowo jakoś się znalazła w danym miejscu. Jakie było zadanie? Zadanie polegało na tym, że chodziło o organizowanie pracy jak gdyby społecznej, organizowanie się społeczeństwa. Szły patrole w teren, taki bardzo dziwny teren, właśnie do piwnic, do rumowisk, prawda, do całego wstrząśniętego miasta. Szły patrole, które organizowały, a właściwie inicjowały organizowanie się ludzi, bloków poszczególnych dla wszystkiego tego, co było bardzo potrzebne miastu. Ludność była wstrząśnięta tymi wydarzeniami, które się działy. Wobec tego trzeba było nie tylko inicjować, ale nieraz wykonywać. I wobec tego patrole sanitarne, patrole opieki nad matką i dzieckiem. No i te najtrudniejsze już, to już nie harcerki, tylko chłopcy, to sprawy przeciwpożarowe, sprawy gaszenia pożarów, sprawy oczyszczania strychów z jakichś tam rupieci, które się łatwo mogły zapalić, sprawy przebijania przejść między piwnicami. To wszystkie jakieś takie rzeczy, które miastu, ludności były szalenie potrzebne. To była ta wojskowa służba społeczna i trzeba powiedzieć, że z ogromnym zapałem ruszyła ta młodzież do tych spraw, aczkolwiek znam wiele przypadków, że ci, którzy byli w tej pracy, to oglądali się na te swoje nieobsadzone funkcje wojskowe, bojowe, że oni nie są na linii, że oni są tutaj na tyłach, że to nie jest frontowa służba. Bardzo im jakoś było tutaj nijako.
Z prasy powstańczej.
Śmierć pierwszego listonosza powstania. W dniu 17 sierpnia zginął śmiercią żołnierza harcerz druh Banan w wieku lat 16. Zmarły był pierwszym harcerzem, który rozpoczął roznoszenie listów poczty polowej, dostarczając je na najbardziej wysunięte punkty frontu. Padł od kuli wroga, przenosząc pod obstrzałem listy na teren Szpitala Czerwonego Krzyża. Pochowany został na Powiślu przy konserwatorium koło stanicy harcerskiej. W dniu śmierci druha Banana przypada swego rodzaju jubileusz poczty polowej. Ilość listów, które od początku powstania przeszły przez nią, przekroczyła 50 tysięcy.
W północnej części Warszawy, na Żoliborzu, odparto 17 sierpnia natarcie niemieckie z gmachu Instytutu Chemicznego w kierunku placu Henkla, ponosząc wszakże duże straty, które dotknęły zarówno pluton harcerski AK w zgrupowaniu Żyrafa, jak i pluton Armii Ludowej. Z Puszczy Kampinoskiej wracają na Żoliborz tego dnia grupy żołnierzy z oddziałów AK, które poprzedniego dnia dotarły okulną drogą na Powązki. Zasila to znacznie dzielnicę w broń i amunicję. Na południowym krańcu Warszawy natomiast podpułkownik Stanisław Kamiński, Daniel, dowodzący obroną Mokotowa, otrzymuje rozkaz obsadzenia terenów niczyich w rejonie Sielc i Sadyby i podjęcia współdziałania z grupami AK, które rozpoczęły akcję przebijania się do miasta z lasów kabackich pod dowództwem podpułkownika Mieczysława Sokołowskiego Grzymały. I jeszcze zapis z dziennika bojowego 9. Armii Niemieckiej w dniu 17 sierpnia, zawierający ocenę sytuacji na froncie Warszawy.
Nieprzyjaciel przygotowuje wielkie natarcie. Wynika to z rozpoznania lotniczego. Na obszarze między frontem 9. Armii a linią Brześć-Chełm stwierdzono około 100 lotnisk. Na 61 z nich stwierdzono około 2400 maszyn bojowych. Siły nieprzyjaciela przed frontem armii w odległości około 180 km wynoszą na pewno 5 armii z 37 dywizjami piechoty, jeden korpus pancerny, jeden korpus zmechanizowany, jeden korpus kawalerii gwardii. Do tego dochodzą prawdopodobnie dwa korpusy kawalerii gwardii i dwa korpusy pancerne. Siły własne składają się z trzech dywizji piechoty, dwóch brygad grenadierów i czterech dywizji pancernych. Tak więc ogólny stosunek sił nieprzyjaciela do własnych wynosi 7 do 1 w piechocie, broni pancernej i działach szturmowych oraz 4 do 1 w artylerii.
Dowództwo 9. Armii ponagla przeto o wzmocnienie sił obronnych. Pożądane jest także wzmocnienie oddziałów Wehrmachtu, SS i policji użytych w Warszawie. Straty tych oddziałów są wysokie, a ich siła uderzeniowa maleje z dnia na dzień. Uśmierzenie powstania, które jest dla 9. Armii sprawą żywotną, a także o doniosłym znaczeniu politycznym, kuleje po początkowych sukcesach. Dzisiaj grupy uderzeniowe również nie poczyniły znaczniejszych postępów.